Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition. Tak jak obiecałem, będzie troszkę mm, bardziej, na, będę bardziej tutaj gry opowiadał, gry, o, które wyszły tylko na PlayStation, mniej takiego mainstreamu, typu jakieś Batmany. To się też będzie po, po, pojawiało, ale będę starał się omawiać bardziej takie gry, które wyszły głównie na konsolę PlayStation, no i oczywiście na pierwszego Xboxa, bo zazwyczaj te gry wychodziły na obydwa systemy równocześnie. Dzisiaj, słuchajcie, pierwsza część, pierwsza część sagi Project Zero, zwana, znana też pod tytułem Fatal Frame. Dlaczego Fatal Frame? Zaraz Wam opowiem. Wspomnę tylko, że jest to ulubiona seria mojej żony i jeżeli chcecie namówić żonę, dziewczynę do grania w gry, proponuję zacząć od Fatal Frame'a bądź od Project Zero, ponieważ ta gra ma coś takiego, że podoba się płci pięknej. Może dlatego, że główną bohaterką zazwyczaj jest krucha dziewczyna w każdej części i może dlatego, że łatwiej się wtedy identyfikować. No ale tak jak mówiłem, jest to ulubiona seria mojej żony. Skończyła wszystkie części, oczywiście ulubioną jej częścią jest druga część Project Zero dwa, The Crimson Butterfly. No ale pierwsza część też, słuchajcie, jest całkiem niezła. Na początek wyjaśnienie tytułu. W Europie tytuł nosił nazwę Project Zero, natomiast większość polskich graczy zna ten tytuł pod nazwą Fatal Frame. Dlaczego? Ano prawdopodobnie dlatego, że większość z Was, jeżeli grała w tą grę, grała po prostu w pirata. <laughs> Nie musicie się przyznawać, nie musicie mówić, że tak nie było. Prawdopodobnie tak było, ponieważ w Polsce gra była sprzedawana pod tytułem Project Zero. Pierwsza część wydana w dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące pierwszym roku przez firmę Tecmo. Muszę przyznać, że dała ostro po garach. Gra, pomimo tego, że ma trzynaście lat i graficznie może nie jest super, ale do tego zaraz sobie dojdziemy, potrafi wrzucić porządne ciary na plecy. Obawiam się, znaczy w sumie nie obawiam się, ale nie boję się przyznać, że gra według mnie jest straszniejsza od Silent Hill, od którejkolwiek części. Naprawdę, Fatal Frame jest grą bardzo, bardzo straszną i zapomnijcie o tych takich e, horrorach typu Slender, e, co tam ostatnio było, Outlast. E, Project Zero serwuje nam taki stary, dobry strach. Nie, że coś nagle wyskoczy nam za e, winkla, ale taki strach przed czymś, co jest nie do końca możemy zrozumieć, ponieważ głównie W Project Zero występują duchy. Sama fabuła opowiada o dziewczynie Miku, która wyrusza do takiej tak zwanej rezydencji Himuro, Himuro Mansion, aby odszukać swojego brata Mafuyu. Co ciekawe, cała rezydencja Himuro jest miejscem, które ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jest to podobno w Japonii jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc. Wydarzyło się tam coś takiego, że z tego co pamiętam, bo czytałem dosyć dawno, że facet zamordował tam całą rodzinę i zabił siebie. Jakieś takie rzeczy tam właśnie się działy i faktycznie Himuro Mansion jest wzorowane, w grze jest wzorowane na tej rezydencji, która, która jest faktycznie w Japonii. Jedyną bronią Miku, naszej głównej bohaterki, jest Camera Obscura. Camera Obscura, przez którą widać duchy i którą można te duchy pokonywać, bo tak naprawdę, co jest świetnym patentem, muszę przyznać, Project Zero polega na robieniu zdjęć duchom. Mamy, patrzymy przez oko kamery, jeżeli duch się, duch się pojawia, cykamy mu zdjęcie i zdjęcie zabiera mu energię. Pomysł, muszę przyznać, rewelacyjny, o wiele lepszy niż strzelanie z pistoletów czy tam z czegoś, rzucanie dzidą. Sam pomysł robienia zdjęć naprawdę, naprawdę fantastyczny i muszę przyznać, że Tecmo stworzyło naprawdę kawał dobrego gameplayu i dzisiaj po trzynastu latach, bo ja grałem w tą grę jakoś niedługo po premierze, po trzynastu latach odpalając ponownie tą grę na emulatorze PlayStation dwa, muszę przyznać, że bawiłem się tak samo dobrze jak za, jak za pierwszym razem. Naprawdę gra nadal ma to coś, ma to coś, co potrafi naprawdę, naprawdę przestraszyć. Aby podbić klimat, grałem tylko w nocy, gdy już żona poszła spać ze słuchawkami na uszach i to wam powiem małą taką anegdotkę, że ona wiedziała, że robi gameplay akurat z Fatal Frame'a i ona już szła spać, ja sobie siedziałem, słuchawy na uszach, podkręcałem dosyć mocno głos, żeby słychać, słyszeć te wszystkie dźwięki, które wydobywają się z gry i zatapiałem się całkowicie w grze. I żona wstała, bo chciała, żeby już mnie zawołać do łóżka, podeszła cicho do drzwi, otworzyła i mnie złapała za ramię. Powiem wam, że już by mnie tu nie było z wami, myślałem, że zejdę na zawał. No tak się koszmarnie wystraszyłem, ale to oczywiście zasługa tej gry, ponieważ oprócz y, samych duchów mamy naprawdę rewelacyjne udźwiękowienie, te fantastyczne śpiewy tych mnichów, jakieś dziwne dźwięki. To wszystko sprawia, że gra bardzo wkręca nas w ten klimat. Jeżeli lubicie japońskie horrory, jak o, akurat mamy z żoną, tutaj wam pokażę. <laughs> Akurat z żoną mamy maraton japońskich horrorów. Zobaczcie, ringi mamy tutaj, e, co my tu mamy? Klątwy, e, nieodebrane połączenie. Właśnie oglądamy z żoną ostatnio. Co tu jeszcze mamy? Telefon. E, jeżeli lubicie japońskie horrory i podobały Wam się tego typu produkcje, jak jeszcze tam, nie wiem, Dark Water, e, to Project Zero bardzo dużo czerpie z tej japońskiej mitologii. Oczywiście większość duchów posiada długie czarne włosy, chodzi w nocnych koszulach na boso, jak to w Japonii. Większość właśnie takich bardzo nawiązuje do tych filmowych horrorów i wszystkie te mm, elementy, które nas straszą, już żeśmy widzieli powiedzmy w japońskich filmach. Ale muszę przyznać, że te elementy są o wiele bardziej sugestywne niż w amerykańskich horrorach. Dzisiaj amerykański horror to przeży- wydaje mi się, że przeżywa po prostu kryzys. Większość tych filmów ma nas nie tyle straszyć, co po prostu obrzydzić, tak? Widzimy jakieś wyrwane flaki, urwane głowy, ale to nas tak naprawdę nie straszy. Natomiast Project Zero jest takim powrotem do korzeni, do pokazania nam tego, czego się boimy, co nie potrafimy wytłumaczyć, co gdzieś tam z tyłu głowy jest, gdzieś mieszka taki um, irracjonalny strach przed duchami. No i właśnie to wszystko w tej grze jest zawarte. I muszę przyznać, że e, Tecmo dobrze zrobiło, osadzając jako e, główną bohaterkę, no ona nie wiem ile ona ma lat, dosyć młodą dziewczynę. To jeszcze bardziej potęguje nasze przerażenie, że ta młoda dziewczyna podróżuje po tej e, nawiedzonej rezydencji, spotyka te duchy. No faktycznie to bardzo, bardzo wkręca w klimat. Oczywiście nie chcę zdradzać Wam całej historii, ponieważ e, jest tam całkiem niezły twist, ale i tak najlepszy twist chyba we wszystkich grach komputerowych, no, powiedzmy w dużej, większej, większej części gier komputerowych był w drugiej części Project Zero. Natomiast pierwsza, no to jeszcze tak można powiedzieć, Tecmo się troszkę rozpędzało. Też y, muszę przyznać, że graficznie nie jest rewelacja. Szczególnie y, słabiutko wypadają prerenderowane scenki, które są naprawdę, naprawdę słabe. Ale y, już od drugiej części zostało to poprawione i druga część już naprawdę ma świetną grafikę, świetne scenki przerywnikowe, także i tak zanim zabierzecie się za tą drugą część, proponuję zacząć od pierwszej części, która jest naprawdę, naprawdę rewelacyjna i od niej właśnie zaczęło się, że wielu fanów pokochało tą serię, między innymi właśnie moja, moja żona. Pokażę jeszcze w środku. Także e, słuchajcie, jeżeli lubicie horrory, nie jakieś tam te głupawe horrory, które teraz e, są wydawane, jakieś indie, te slendery, pierdoły, ale takie naprawdę mm, horrory z fajną fabułą, z fajnym klimatem, z fajnym pomysłem, bo muszę przyznać, że robienie zdjęć jest naprawdę świetnym pomysłem, który e, potrafi się podobać. Proponuję Wam zagrać w Project Zero bądź w amerykańską wersję, czyli Fatal Frame. Na koniec jeszcze parę informacji na temat gameplayu, który oglądacie teraz w trakcie mojego ględzenia. Otóż Gameplay niestety na początku musiałem nagrywać w słabej jakości. On jest co prawda w tysiąc osiemdziesiąt, ale tak naprawdę było to natywna rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta chyba dziesięć, upskalowana do tysiąc osiemdziesiąt p. Z tego względu, że emulator, na którym zacząłem nagrywać, P C S X dwa, ta wersja, miała jakiś błąd i w momencie, kiedy graliśmy, nie można było zrobić duchom zdjęcia. Natomiast najnowsza wersja, nie pamiętam, który to jest S V N, pięćdziesiąt dziewięć coś, już działa normalnie w tysiąc osiemdziesiąt p, także część gameplayu jest już w tej dobrej jakości w tysiąc osiemdziesiąt p i bardzo fajnie, bardzo y, super to wygląda. Muszę przyznać, że lepiej niż granie na przykład w oryginał na PlayStation dwa na telewizorze L C D, ponieważ mamy tą dużą rozdzielczość, możemy włączyć sobie aliasing i wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Co do wymagań tej gry, no niestety nie są one niskie, znaczy pod kątem tego, że no, trzeba mieć dosyć spory, e, dobry procesor, żeby tą, że ta gra w miarę płynnie chodziła, z tego względu, że e, wzorem Silent Hill autorzy zdecydowali się nie korzystać z prerenderowanych teł, jak na przykład w Onimuszy czy w Resident Evil, tylko wszystkie tła są oczywiście trójwymiarowe. Wymogiem tego było też to, że w momencie, kiedy włączamy się na robienie zdjęć, włącza nam się widok F P, F P P, no i wtedy raczej niemożliwe by było zrobienie czegoś takiego z tłem prerenderowanym, także wszystko jest oczywiście w trójwymiarze, no i muszę przyznać, że gra wygląda dosyć słabo, znaczy nie wygląda, tylko chodzi dosyć, dosyć słabo. To, co widzicie, te moje gameplaye w słabej jakości, niestety dodatkowo musiały być włączone na trybie software'owym, także naprawdę to wolno działało, że wymaganych sześćdziesięciu klatek działało to chyba w trzydziestu, czyli dwa razy wolniej. Dopiero po przejściu, po zainstalowaniu nowego emulatora, nowego S V N-a, po przejściu na e, renderer Direct trzy D, e, tam chyba była jedenastka, już wtedy działało to w sześćdziesięciu klatkach, no ale wcześniej musiałem się przemęczyć w, tych, w tym trybie software'owym, ale chciałem bardzo tą grę dla Was zrobić, ponieważ jest to tytuł naprawdę zacny i e, warty tego, aby go, aby go poznać. Oczywiście oprócz na PlayStation dwa gra wyszła też na Xboxa, pierwszego Xboxa, z tym, że na pierwszego Xboxa gra była troszkę chyba dłuższa, tam coś dodano, był to taki troszkę direct cut i po, po kolejne części Fatal Frame'a podobnie na Xboxa były jakby troszkę bogatsze niż na PlayStation dwa. Także jeżeli macie Xboxa bądź zamierzacie sobie kupić na jedną z dwóch konsol tą grę, no polecałbym na Xboxa, jeżeli macie, bo tam jest faktycznie to gameplay jest troszkę dłuższy. Słuchajcie, niemniej jednak gra naprawdę rewelacyjna, fantastyczna, dzisiaj dosyć ciężka do zdobycia, na Allegro można ją dostać, ale kosztuje ona około stówki, także dosyć, dosyć muszę przyznać dużo, ale to i tak mniej niż druga część, która kosztuje około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Warto tą grę trzymać, jeżeli ją macie, ponieważ ona z każdym miesiącem nabiera wartości, ponieważ jest dosyć poszukiwana gra. Ogólnie wszystkie gry z wydawnictwa Tecmo są dosyć poszukiwane. Nie wiem, z czego to wynika, ale jakoś tak to, słuchajcie, jest. Niemniej jednak rewelacyjny tytuł, mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejny tytuł ponownie wybrałem już sobie z takich gier typowo PlayStationowych, takich można powiedzieć robionych pod kątem PlayStation. Także mam nadzieję, że, że będziecie też z zainteresowaniem oglądać. Niemniej jednak dla wszystkich fanów horrorów polecam Project Zero. Straszny tytuł, <laughs> ale i naprawdę wkręcający się w czachę, no i z motywem, z rewelacyjnym motywem robienia zdjęć duchom. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.